Chwała Bogu. Dzięki Bogu za Jezusa Chrystusa i za to, że mogę tutaj być, Ty możesz być. Eee, dzięki Bogu za to, wiecie, i gdyby nie Jego łaska, gdyby nie to, że On otworzył nam oczy, byśmy byli nadal ślepi. Nikt z nas nie rozumiałby i nie wiedziałby, po co tak naprawdę Jezus Chrystus przyszedł na tą ziemię, ale to On w swojej łasce stanął na mojej drodze, stanął na Twojej drodze i otworzył te oczy, abyś mógł widzieć, abym ja mógł widzieć i abyśmy mogli żyć, wiecie. Tak sobie pomyślałem, ilu dzisiaj ludzi na tej ziemi walczy, usilnie walczy o to z Jezusem Chrystusem, o to, żeby zamknąć te oczy, z powrotem zamknąć te oczy i nie widzieć. A Jezus, wiecie, w swojej wielkiej miłości, w swojej wielkiej dobroci dalej dociera, dalej porusza człowieka, dalej daje swoje słowo. Porusza te sumienie, żeby człowieka gdzieś pobudzić, żeby mógł właściwie rozumieć Ewangelię i żeby mógł się oczyszczać, wiecie, i żyć dla Niego. Wiecie, dzięki Bogu za to. Naprawdę dzięki Bogu za to. Wiecie, ja takie doświadczenie wczoraj w sumie miałem, że w pewnym momencie w pewnym momencie tam yy, robiłem coś i śrubokręt akurat tak niefortunnie wskoczył mi w rękę. Się tak dosyć głęboko, to znaczy głęboko wbił i tam zabrudzenie było w tej ranie. I wiecie, tak ciężko, bo ta ręka bolała, tak dosyć ciężko było to oczyścić. Wstępnie to oczyściłem i wiecie, poszedłem spać, a rano kiedy wstałem, kiedy oglądałem tą rękę, to byłem w sumie taki pełen podziwu, bo tak naprawdę ten cały brud, który dostał się tam do środka, tak Bóg gdzieś skonstruował te ciało, że, że ten brud po prostu jakby wypłynął po prostu na zewnątrz i rana się jakby oczyściła. Ja byłem pod wrażeniem, mówię, jak to fajnie wszystko poszło i tak od razu jak, jak sobie o tym pomyślałem, tak od razu gdzieś Bóg dotarł wyraźnie, że jeżeli należysz do Jezusa Chrystusa jest, i jesteś w Jego ciele, to te ciało nie pozwoli, żeby brud został w środku. Choćbyś czasem myślał sobie, że a niech zostanie sobie tam coś, to nie ma opcji. Jeżeli jesteś wszczepiony w ciało Jezusa Chrystusa, to Pan się nie zgodzi na żadną nieczystość. Nie ma takiej opcji. Ona będzie musiała wypłynąć i będzie musiała zostać oczyszczona. Nie ma innej opcji. Po prostu nie ma innej opcji. Ciało Jezusa Chrystusa jest czyste, jest święte, wiecie, i stąd Pan tak wiele mówił o tym do mnie i do ciebie, do uczni. Wiecie, to co też było tutaj wspomniane o tym ziarku gorczycznym, wiecie, ja też swojego czasu w takim woreczku nosiłem takie ziarko gorczyczne i miałem wsadzone w Biblię, żeby sobie czasem właśnie wziąć je i przypomnieć te słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa. Czasem warto je mieć, żeby, żeby sobie oglądnąć i popatrzeć na te ziarenko, jakie to jest właśnie małe.
Wiecie, tak kiedyś zastanawiałem się nad tym, dlaczego Pan Jezus akurat użył takiego podobieństwa i przyrównał te ziarko. Wiadomo, że kiedy myślimy o tej wielkości tego krzewu, to to, to wszystko ładnie e, pasuje, ale kiedy z kolei myślimy o, o tym małym rozmiarze na początku, e, to tak w pewnym momencie człowiek może się zastanawiać. Ale wiecie, kiedyś jak właśnie tak sobie oglądałem te ziarenko, trzymając je w ręce, to e, patrząc na jego rozmiary, patrząc na to, mm, jak ono wygląda, to wiecie, od razu taka przyszła silna myśl. Jak dużą rzecz musisz mieć, jak duże sprawy to muszą być, żeby takie malutkie ziarenko przykryć. Naprawdę niewielkie rzeczy, niewielkie sprawy wydawałoby się, mogłyby to przykryć. Jest tak małe, wiecie. Dlatego jak ważne jest, żebym ja się poddawał Jezusowi Chrystusowi, żebym walczył o swoją wieczność, żebyś ty o nią walczył. Wiecie, potrzebujemy Go. Jeśli, jeśli nie będziemy trzymać Jezusa Chrystusa, to, to po prostu nie ma opcji, żebyśmy się ostali. Ja i ty, bracie i siostro. Nie ma takiej opcji. Choćby cię ktoś przekonywał, bez ustanku miałbyś e, tłumaczone, bez ustanku wyjaśniane, co, jak, to jeśli nie będziesz należał do Jezusa Chrystusa, twoje oczy przestaną widzieć. Twoje uszy przestaną słyszeć. Tak bardzo potrzebujemy naszego Pana Jezusa Chrystusa, wiecie. Tak bardzo Go potrzebujemy. Wiecie, ja chciałbym, abyśmy otworzyli Ewangelię Jana. I tu z Ewangelii Jana chciałbym przeczytać z trzynastego rozdziału. Wiecie, sytuację, która miała miejsce, kiedy to uczniowie patrzyli naszego Pana Jezusa Chrystusa. On czynił swoje dzieła, On wypowiadał te słowa. Nieraz kiedy wypowiadał te słowa, to wiecie, nieraz człowiek tak patrząc na to z boku, kiedy tak się możesz czytać, zastanawiać nad tym, to myślisz sobie, tak proste słowa, tak wyraźnie powiedziane i człowiek nie jest w stanie tego zrozumieć. Tak proste słowa. A może się jednak okazać, że w pewnym momencie człowiek pomimo tego, że dostanie jasną komendę, jasną wytyczną, jasną instrukcję, co, jak i tak będzie dalej robił po swojemu, nie rozumiejąc tego, o co Panu Jezusowi Chrystusowi chodziło, dlatego tak bardzo Go potrzebujemy. I wiecie, tutaj chciałbym od dwudziestego pierwszego wersetu przeczytać słowa. Po tych słowach Jezus wstrząśnięty do głębi oświadczył, mówiąc: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Wtedy uczniowie spojrzeli po sobie w niepewności, o kim mówi, a jeden z jego uczniów, którego Jezus miłował, siedział przy stole przytulony do Jezusa. Skinął więc na niego Szymon Piotr i rzekł do niego: zapytaj, kto to jest, o kim mówi. A on, wsparłszy się o pierś Jezusa, zapytał go: Panie, kto to jest? A Jezus mu odpowiedział: to jest ten, któremu ja podam umoczony kawałek chleba. Wziął więc kawałek, umoczył go i dał Juda- Judaszowi Iskariocie, synowi Szymona.
Wiecie, kiedy czyta się to, kiedy patrzy się na to, wiecie, to czy można jaśniej przekazać informację? Ktoś zadaje pytanie, kto to jest? Jezus odpowiada wyraźnie. Wyraźne słowa mówi. A jednak okazuje się, że w pewnym momencie człowiek może nie rozumieć, pomimo tego, że bardzo jasno jest coś powiedziane. Wiemy doskonale o tym, że kiedy nasi bracia zostali napełnieni Duchem Świętym, wtedy zaczęli wszystko już rozumieć. Wtedy zaczęli wszystko widzieć. Zasłona spadła z oczu. Oni już zupełnie inaczej oceniali wiele sytuacji, których wcześniej nie byli w stanie poprawnie ocenić. Wiecie, tak kiedy zastanawiałem się nad tym, to można patrzeć na te przypowieści, wiecie. Można zastanawiać się nad tym, co Jezus Chrystus wypowiedział do ludzi, do nas. Wiecie, gdyby nie Jezus Chrystus, nie rozumielibyśmy tego. Zupełnie byśmy tego nie rozumieli. To byłoby zakryte przed tobą. Ale kiedy okazuje się, kiedy Jezus otwiera twoje oczy, Jezus otworzył moje oczy, twoje, kiedy On dociera, On ci to objaśnia, to nagle okazuje się, że to jest bardzo zrozumiałe, wiadomo, o co chodzi. I te instrukcje nagle, ty, ty stajesz się zdolnym, ja staję się zdolnym do tego, żeby dobrze to zinterpretować, żeby podjąć właściwe decyzje, żeby te informacje wykorzystać, wiecie, a inaczej nie ma opcji. Nie ma po prostu opcji. Dlatego tak ważne jest, bracie i siostro, żeby należeć do Jezusa Chrystusa, trzymać się Go, nie odpuścić, naprawdę nie odpuścić. Wróg bardzo silnie walczy przeciwko mnie, przeciwko tobie, właśnie w tym celu, żeby odciągnąć cię od Jezusa Chrystusa. Tak wielka bitwa się toczy, ale wygraj. Niech Pan da mi siłę, tobie siłę, bracie i siostro, w tym, żeby wygrać, żeby nie odpuścić, trzymać Jezusa Chrystusa, wołać do Niego. A wtedy to, co On mówi, będzie jasne dla ciebie. To, co On mówi, nie będzie zaciemnione. Dzisiaj potężna bitwa toczy się o to. I wielu ludzi niestety, przestając walczyć w tej dobrej bitwie, zaczyna stawać po drugiej stronie i walczy już z Panem, który za i tak w swojej miłości wiele razy dociera do człowieka, porusza sumienie, porusza serca. Wiecie, to jest aż niepojęte, po prostu to jest aż niepojęte, jak nieraz się patrzy, ile Pan ma łaski, wiecie, w pewnym momencie gdzieś, gdzieś pociągnie cię wróg, a Pan do ciebie dociera. Gdyby Jemu nie zależało na mnie i na tobie, On by cię zostawił. I byś w tym zaciemnieniu tak sobie szedł spokojnie, w cudzysłowie żył i co? Nagle okazałoby się, stajesz przed, przed Jezusem Chrystusem, życie się kończy i, i co z tego? Poszło. Już nie wrócisz. Już nie ma możliwości poprawy, nie ma po- możliwości zmiany, a Pan Jezus w swojej łasce dociera po to, żebyś, żeby twoje i moje oczy były otwarte, abyśmy mogli widzieć, bracie i siostro, nie możemy tego zmarnować. Ja nie mogę tego zmarnować i ty nie możesz tego zmarnować. Tak bardzo tego potrzebujemy.
Dzieje apostolskie. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa. I tutaj chciałbym z dwudziestego ósmego rozdziału przeczytać o tym naszym bracie, który wcześniej nie rozumiał, który słuchał i pałał wielkim gniewem. O tym, który miał wielką gorliwość, żeby zwalczać każdego, który rozumiał przypowieści Jezusa Chrystusa. I ja chciałbym od siedemnastego wersetu przeczytać. Bo wiecie, ten rozdział opisuje już wydarzenia w, życia, w życiu naszego brata Pawła. Można powiedzieć już po wielu, wielu doświadczeniach wcześniejszych, które on przeżył. Wielu, wiele prześladowań, wiele ciężkich doświadczeń dla tego ciała, ale jakże zwycięskich w Jezusie Chrystusie. I tutaj czytamy takie słowa. Po upływie trzech dni zwołał on przywódców Żydów, Paweł, brat nasz. A gdy się zeszli, powiedział do nich: mężowie bracia, nie uczyniłem nic przeciwko ludowi, ani zwyczajom ojczystym, a jednak wydano mnie w Jerozolimie jako więźnia w ręce Rzymian, którzy po przesłuchaniu chcieli mnie zwolnić, ponieważ nie byłem oskarżony o coś, za co należałoby karać śmiercią. Lecz gdy się temu sprzeciwili Żydzi, musiałem odwołać się do cesarza, nie mając wszakże zamiaru oskarżać o cokolwiek mego narodu. Dlatego też zaprosiłem was, aby zobaczyć się z wami i porozmawiać, bo przecież z powodu nadziei Izraela dźwigam ten łańcuch. A oni rzekli do niego: nie otrzymaliśmy z Judei żadnych listów w twojej sprawie, ani też nikt z braci nie przybył, który by o tobie coś złego doniósł lub powiedział. Ale pragniemy usłyszeć od ciebie, co myślisz, gdyż wiadomo nam o tej sekcie, że wszędzie jej się przeciwstawiają. A naznaczywszy mu dzień, zeszli się u niego w jego mieszkaniu jeszcze liczniej, a on im wyłuszczał sprawę od rana aż do wieczora. Składał świadectwo o Królestwie Bożym i przekonywał ich o Jezusie w oparciu o zakon Mojżesza oraz proroków. Nasz brat w Jezusie Chrystusie, on jasno przekazywał informację o, o Panu i Zbawicielu, o Jezusie Chrystusie, jasno przekazywał informacje, wiecie, i to jeszcze nie z pozycji człowieka, który od, można powiedzieć, jak wielu nieraz mówi, od urodzenia już w czymś jest, tylko jako człowieka, który stał po drugiej stronie, który totalnie nie rozumiał, totalnie tego nie widział. On w Jezusie Chrystusie wkładał całe serce w to, aby braciom swoim, tym można powiedzieć ludziom, którzy byli z tego samego narodu, powiedzieć o Jezusie. Żeby oni mogli to zrozumieć, żeby oni mogli wiedzieć, po co ten Jezus przyszedł. Tak jak tutaj pięknie jest zapisane. Piękne słowa wypowiedział.
Przecież z powodu nadziei Izraela dźwigam ten łańcuch. On już zrozumiał. On zrozumiał, po co Jezus przyszedł. I on tłumaczy im, bardzo wyraźnie im tłumaczy o tym. Przekonywał ich o Jezusie w oparciu o zakon Mojżesza oraz proroków. Wyraźnie do nich mówił. Przekazywał im. I widzimy, co dalej tutaj czytamy. Jedni dali się przekonać Jego słowom, drudzy natomiast nie uwierzyli, nie mogąc dojść z sobą do zgody. To zaczęło się dziać. On im mówił o Jezusie Chrystusie, on im mówił o Zbawicielu, mówił o nadziei Izraela. A oni nie dość, że nie byli w stanie dojść ze sobą do zgody, to zaczęli się rozchodzić. Gdy Paweł rzekł jedno słowo, dobrze, dobrze Duch Święty pro- powiedział do ojców waszych przez proroka Izajasza, mówiąc, idź do ludu tego i mów, będziecie stale słuchać, a nie będziecie rozumieli, będziecie ustawicznie patrzeć, a nie ujrzycie. Albowiem otępiało serce tego ludu, uszy ich dotknęła głuchota, oczy swe przymrużyli, żeby oczami nie widzieli i uszami nie słyszeli, sercem nie, nie rozumieli i nie nawrócili się, a ja żebym ich nie uleczył. Niechże wam więc będzie wiadome, że do pogan posłane zostaje to zbawienie Boże, oni też słuchać będą. A gdy to powiedział, odeszli Żydzi, wiodąc z sobą zacięty spór. Widzimy, co się stało z ludźmi, którzy mieli zaślepione oczy, którzy nie rozumieli, nie byli w stanie zrozumieć, po co Jezus przyszedł. I co się stało? Czego Bóg od nich oczekuje? Oni nie dość, że odchodzą, to oni jeszcze zacięty spór między sobą prowadzą. Ich oczy były zakryte. Oni pomimo uszu, wydawało, wyda, wydawałoby się, będziecie stale słuchać. Żeby słuchać, to trzeba być w miejscu, gdzie coś jest mówione. I wiecie, jak wielu ludzi jest dzisiaj na tej ziemi, którzy stale słuchają. Bez ustanku słuchają, a nie rozumieją. Będą ustawicznie patrzeć. Będą poświęcać na to swój czas, na patrzenie na to, a nie ujrzą. Wiecie, chwała Bogu za to. Wiecie, chciałbym przejść teraz do, do tego właśnie, co spowoduje, że ty będziesz rozumiał. Co spowoduje, że ja będę rozumiał. Co, co może cię jedynie zabezpieczyć przed tym, żebyś mógł dobrze rozumieć wszystkie przypowieści, żebyś mógł dobrze rozpoznawać to wszystko, z czym Pan dociera do ciebie. Wiecie, i to, to jest wyraźne w Ewangelii, to jest tak wyraźne w Ewangelii. Ewangelia Jana. I w Ewangelii Jana chciałbym przeczytać z szesnastego rozdziału. <clears throat> Już tylko zanim przeczytam, to wiecie, kiedy możesz patrzeć na Ewangelię, kiedy możesz patrzeć na to, te wszystkie przypowieści, które Jezus wypowiedział. Wiecie, uczniowie nie rozumieli wtedy tego. I co Pan Jezus robił? Pan Jezus na osobności brał uczniów, im to wszystko tłumaczył. Im to tłumaczył i objaśniał, czego to dotyczyło, o co chodziło, jak to oni powinni zrozumieć. Wiecie, i oni wtedy, kiedy słuchali wyjaśnienia Pana Jezusa Chrystusa, oni to rozumieli. I dalej idąc, kiedy możesz się nad tym zastanawiać i ja, to co spowodowało, że oni mogli to zrozumieć? Bliska relacja z Jezusem. Bliska relacja z Jezusem, to, że oni byli w relacji, oni byli z Panem, to spowodowało, że, oni, że Pan im mógł to tłumaczyć, że oni mogli być tymi, którzy byli rozumiejącymi, którzy mogli widzieć, oni mieli ten przywilej, wiecie, to oni mieli ten przywilej zrozumieć to wszystko, dlatego, że byli blisko z Jezusem. Oni w pewnym momencie, kiedy Pan stanął na ich drodze i powiedział, pójdź za mną, oni poszli za Jezusem i trwali w społeczności z Jezusem Chrystusem. I dzięki temu, że byli blisko z Jezusem Chrystusem, wtedy oni byli w stanie rozumieć to wszystko. Oni byli w stanie wtedy mieć, mieć to objaśnione. Bracie i siostro, i wiecie, tylko bliska relacja z Jezusem Chrystusem, tylko to, kiedy będziesz spał, trwał w społeczności z Jezusem Chrystusem. Nie spał, tylko trwał. Tylko wtedy możesz być zabezpieczony, wtedy tylko możesz rozumieć i nie pogubisz się. Twoje oczy nie zostaną przymrużone. Twoje serce nie będzie otępione. Twoje oczy, kiedy będą patrzeć, to nie będą patrzeć na to, na, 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 na złe rzeczy. Twoje oczy będą patrzeć w czysty sposób. Wiecie, tylko relacja, bliska relacja z Jezusem Chrystusem i to jest tak bardzo widoczne, wiecie, i tutaj chciałbym z tego szesnastego rozdziału przeczytać od dwudziestego piątego wersetu i tutaj Pan Jezus Chrystus mówi do uczniów: to powiedziałem wam w przypowieściach, nadchodzi godzina, gdy już nie w przypowieściach będę do was mówił, lecz wyraźnie o Ojcu oznajmię wam. Dla kogo Pan Jezus wyraźnie o Ojcu oznajmi? Dla kogo? Dla tych, którzy są daleko od Niego? Dla tych, którzy nie są w społeczności z Nim? Dla tych, którzy nie mają relacji z Nim? Dla tych, którzy nie chcą mieć relacji z Nim? Dla kogo On będzie to objaśniał? Dla kogo On będzie mówił o tym? Do, do kogo będzie docierał i oznajmiał o Ojcu? Komu będzie to czynił? Lecz wyraźnie Ojcu oznajmię wam. Owego dnia w imieniu moim prosić będziecie, a nie mówię wam, że ja prosić będę Ojca za was. Albowiem sam Ojciec miłuje was, dlatego że wyście mnie umiłowali, uwierzyli, że ja od Boga wyszedłem. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat, znowu opuszczam świat i idę do Ojca. Rzekli uczniowie Jego, oto teraz wyraźnie mówisz i żadnej przypowieści nie powiadasz. Widzimy, uczniowie przez to, że trwali w społeczności z Jezusem Chrystusem, oni byli przy Nim.
Oni mogli usłyszeć te słowa. Oni mogli mieć to objaśniane. Pan mógł ich w to wprowadzać. Wielu ludzi, którzy wtedy żyli w tym czasie i byli być może w promieniu jednego kilometra, być może pięciu kilometrów w odległości od Jezusa Chrystusa, oni nie mieli tej możliwości wysłuchania tych słów, słuchania tych słów i rozumienia w taki sposób. Ale uczniowie, przez to, że trwali w społeczności z Jezusem Chrystusem, byli blisko Pana, oni mieli tą możliwość. Chwała Bogu za to, wiecie, chwała Bogu za to. Chwała Bogu. Teraz wiemy, że Ty wszystko wiesz i nie potrzebujesz, aby Cię ktoś pytał, dlatego wierzymy, żeś od Boga wyszedł. Odpowiedział im Jezus, teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, owszem już nadeszła, że się rozproszycie, każdy do swoich, mnie samego zostawicie, lecz nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. To powiedziałem wam, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Wiemy doskonale z Ewangelii, że to wszystko się wydarzyło zgodnie z tym, co Jezus powiedział. Dokładnie tak się wydarzyło, jak Jezus powiedział. Ale oni dzięki temu, że posłuchali Pana Jezusa Chrystusa i trwali w społeczności z Nim i zrobili zgodnie z tym, co Jezus im przykazał, oni czekali. I kiedy zostali napełnieni Duchem Świętym, Pan Jezus całkowicie otworzył im drogę. Drogę do zwycięstwa, drogę do tego, żeby mogli żyć dla Boga, żeby mogli godnie naśladować Jezusa Chrystusa na tej ziemi. I to jest dla mnie i dla ciebie tylko możliwe, kiedy będziemy trwali w społeczności z Jezusem Chrystusem, nie opuszczali Go. Wiecie, dzięki Bogu za to, że On dociera, wiecie, wiele razy dociera do człowieka po to, bo nie chce, aby ktokolwiek z nas zginął. Naprawdę nie chcę, żebym ja zginął i nie chcę, żebyś ty zginął, bracie i siostro. I na cóż różne, różne nieraz teorie ludzkie, na co różne y, ludzkie wytłumaczenia, to na nic ci się zda. Ale jakże cenne i ważne jest dla mnie, dla ciebie, bracie i siostro, należeć do Jezusa Chrystusa, być w społeczności z Nim. Chwała Bogu za to. Wiecie, wielka bitwa jest dla każdego, który wyruszył za Jezusem Chrystusem. Diabeł, diabeł za wszelką cenę, jemu bardzo zależy na tym, żeby cię zawrócić, żeby twoje oczy stały się niewidzącymi, żeby twoje uszy były już zatkane. Ale żeby je zatkać, to trzeba czymś je zapchać. A czym diabeł zapcha? Wiesz doskonale, czym diabeł zapycha, czym zaślepia oczy, jakich używa materiałów, które nie są w stanie przepuścić żadnego promienia światła. Człowiek zaczyna chodzić w ciemności, żeby nie widział. I kiedy już dojdzie do tego stanu, to pomimo tego, że ktoś może stać naprzeciwko takich ludzi, tak jak nasz brat Paweł stanął naprzeciwko tych Żydów, na, na, na których mu naprawdę zależało. Wiecie, on tam był trzy dni i już rozejrzał się za, za tymi właśnie z tego narodu, żeby się z nimi spotkać. Wiecie, on miał serce, żeby spotkać się i im powiedzieć.
I wyłuszczał, poświęcił wiele trudu, wiecie, to, się, to, tam, to, to, to trwa jeden werset, ale on wiele trudu włożył w to, żeby im wytłumaczyć, żeby oni mogli to zrozumieć, żeby oni mogli zobaczyć to. Z pozycji tego, który wcześniej totalnie nie widział, który, można powiedzieć, na podstawie tego, co Saul czynił. Widać, że on totalnie nie rozumiał tych, tego wszystkiego, co Jezus powiedział. On walczył przeciwko temu bardzo gorliwie. Mówił im o tym, a oni dalej tego nie rozumieli. Jeszcze odchodząc ze sobą spór wiedli. Dlatego niech Pan Jezus pomoże mi i Tobie, bracie i siostro, trwać w społeczności z Nim, nie opuścić Go, by nie stać się ślepym. Amen.